Yo, cześć, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj idę robić challenge 100 przysiadów. Zobaczę, w jakim czasie uda mi się wykonać 100 przysiadów, czy na raz, czy może na przykład na dwa podejścia lub na ile. W sumie to nawet sam nie wiem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, bardzo gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapy w górę, zostaw komentarz pod filmem. Możesz mnie również odwiedzić na moim drugim kanale, gdzie głównie gram w horrory, oraz odwiedzić mnie na moim Instagramie. Wszystkie linki będą w opisie. Ja się szybciutko rozgrzewam i let's go. Okej, dobra, ja włączam stoper i lecę stówę. Let's go. Uff. Stuwa. Za jednym podejściem. No powiem szczerze, że nawet nie spodziewałem się, że zrobię to naraz. 3 minuty 9 sekund około. Szybko dość. Myślałem, że trochę dłużej zejdzie. Jeśli się podobało, zostaw suba, łapę, komentarz, wbij na drugi kanał, Instagrama i do następnego.